Koniec kadencji samorządowców i koniec roku budżetowego to czas na podsumowania. Sprawozdanie z prac drogowych przedstawili starosta i wicestarosta powiatu tarnowskiego.
Inwestycje drogowe, które realizujemy na naszych drogach powiatowych, zostały już właściwie zakończone. Ostatnim takim etapem to jest oddanie do użytku nowego mostu na rzece Kisielina w Jadownikach Mokrych. Jest to most długości sześćdziesięciu metrów, pełnowymiarowy, szeroki na osiem metrów. czternastego listopada o godzinie dziesiątej w Jadownikach Mokrych nastąpi poświęcenie tego mostu. Jego nośność się poprawiła, dlatego że stary most, który tam był na rzece Kisielinie, miał nośność dopuszczalną dwanaście ton. W tej chwili ten, nośność tego mostu to będzie minimum trzydzieści ton. Następne inwestycje, które kończymy drogowe, to są również drogi z tak zwanych schetynówek. To jest droga w miejscowości Wietrzychowice i Sikorzyce, długości ponad trzech kilometrów. Za kwotę ponad dwa i trzy dziesiąte miliona złotych została już ukończona. I droga z, w, w gminie Radłów, w miejscowości Przybysławice i Marcinkowice, droga powiatowa ze środków M R P O. Tutaj mamy kwotę około dwa miliony osiemset tysięcy wartość przetargu, z tym, że ta droga jest etapowana na dwa lata. W tym roku robimy za kwotę około dwóch milionów złotych, natomiast pozostałe brakujące środki zostaną nam przekazane przez pana marszałka, bo tu brakuje właśnie udziału pana marszałka. Nasz udział tu tylko jest piętnaście procent. Na chwilę obecną udział pana marszałka jest tylko pięćdziesiąt dwa procent, a musi być docelowo osiemdziesiąt pięć procent i mamy tutaj przyobiecane, że te brakujące środki tutaj na teren powiatu spłyną i będą zrealizowane w przyszłym roku. Tam, tam jest podpisana umowa do, bodajże do końca czerwca przyszłego roku, także myślę, że ta droga zostanie wykonana. Wszystkie również drogi, jeżeli chodzi o drogi ze środków powodziowych, tu mieliśmy pięć dużych zadań, łącznie tutaj wykonaliśmy ponad dziesięć kilometrów, prawie jedenaście kilometrów nowych nakładek na drogach powiatowych. Tu dofinansowanie było różne, w zależności od tego, kiedy szkody powstały. Jeżeli to były szkody z lat dwa tysiące dziesiątego, czyli z roku tej wielkiej powodzi, to wtedy udział państwa jest tu stuprocentowy. Natomiast z późniejszych lat szkody powodziowe były dofinansowane dla powiatów w kwocie osiemdziesięciu procent.